Pierwsza wojna światowa. Powodem jej wybuchu było zabójstwo następcy tronu austro-węgierskiego arcyksięcia Franciszka Ferdynanda w Sarajewie dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku. Po tym ruszyła lawina zdarzeń. Poszczególne mocarstwa wypowiadały sobie wojnę. Przez historię nazywana jest Wielką Wojną. Nie bez powodu, ponieważ wkroczyła w każdą dziedzinę życia. Motywy związane z pierwszą wojną światową pojawiają się także na przedmiotach codziennego użytku, na przykład na porcelanie. Fabryki porcelany, na przykład w Wałbrzychu, dostały od Cesarstwa Niemieckiego nowe wzory, które nanoszono na ich wyroby. Niektóre z nich możemy zobaczyć na prezentowanych tutaj zbiorach. Na tym dzbanku widzimy krzyż żelazny, czyli odznaczenie za męstwo i dowództwo ustanowione w tysiąc osiemset trzynastym roku. Na tych z pierwszej wojny światowej widzimy literkę W od imienia cesarza Wilhelma drugiego oraz datę, w tym wypadku tysiąc dziewięćset czternasty rok. Z kolei na tym kubku widzimy podobizny dwóch cesarzy, cesarza niemieckiego Wilhelma drugiego oraz cesarza austriackiego Franciszka Józefa pierwszego. Nie bez powodu, jak wiadomo, Niemcy oraz Austro-Węgry były sprzymierzone i razem walczyły w Wielkiej Wojnie. Na talerzyku po raz kolejny pojawia się motyw Żelaznego Krzyża. Tym razem jednak w otoczeniu flagi jednego z landów niemieckich oraz Cesarstwa Niemieckiego. Z kolei na moździerzu, oprócz daty tysiąc dziewięćset czternaście tysiąc dziewięćset szesnaście, widzimy napis Pro Patria, czyli dla ojczyzny. Oprócz wyrobów porcelanowych, na których pojawiają się zdobienia związane z pierwszą wojną światową, możemy je znaleźć również na przedmiotach żelaznych. Na przykład na moździerzu, na którym widnieją daty tysiąc dziewięćset czternaście, tysiąc dziewięćset osiemnaście, przedzielone żelaznym krzyżem.
Ciekawymi eksponatami związanymi z historią pierwszej wojny światowej są tak zwane wstążki Wiwat. Te jedwabne wstążki drukowane wydawane były przez Czerwony Krzyż niemiecki i austriacki. Poprzez ich zakup przekazywano środki na działalność statutową tejże organizacji. Jak widzimy, mają one różne kolory, a nawet różne wielkości. Rysunki drukowane były w austriackich i niemieckich drukarniach, a projektowali je znani artyści z ówczesnego czasu. Ilustracje przedstawiają zwycięskie bitwy, postaci dowódców i inne wydarzenia związane z historią pierwszej wojny światowej. Pokazane tutaj przedmioty, które znajdują się w zbiorach naszego muzeum, są jedynie przykładami. Niemniej jednak prezentują one zdobnictwo tego czasu. Celem tego wzornictwa była propaganda. Propaganda zwycięstwa armii austriackiej i armii niemieckiej. Te wzory dzisiaj wydają się być nachalne, niemniej jednak są świadectwem ówczesnej epoki.